ZumiWideo prezentuje.
Priorytetowym założeniem spółki A S C Kraków jest kompleksowa i sprawna obsługa zarówno klienta, jak i jego samochodu. Firma zajmuje się sprzedażą i serwisem marek Chrysler, Jeep i Dodge oraz obsługą samochodów Seat. Wykwalifikowani pracownicy pomogą Państwu wybrać model dostosowany do potrzeb i oczekiwań. A certyfikowani serwisanci dzięki zdobytemu wieloletniemu doświadczeniu i nowoczesnemu oprzyrządowaniu zadbają o naprawę na najwyższym poziomie. A S C Kraków działa według standardów jakości I S O dziewięć tysięcy jeden i uzyskał już tytuły najlepszego dealera i najlepszego serwisu w Polsce. Zajmujemy się organizacją imprez offroadowych wraz z przygotowaniem samochodów Jeep do wypraw terenowych, sprzedażą i serwisem urządzeń Kärcher oraz dystrybucją asortymentu firmy Siegenia Aubi.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.